Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem RennegaT i ja witam was w moim już kolejnym odcineczku dogrywaczki z serii pod tytułem Zagrajmy Warlords Battlecry trzy, kampania oczywiście dogrywaczki na Undeadzie oraz Ironman Mode. No więc dogrywaczki, cóż, lecimy sobie z dalszą częścią rozgrywki, z tego względu, że ostatnio udało nam się zamknąć portal demonów, którymi one przedostawały się do naszego e, świata śmiertelników, bądź jak kto woli nieśmiertelników, ponieważ my jesteśmy oczywiście nieumarłymi undeadami, więc no można powiedzieć, że jednocześnie nie żyjemy i żyjemy. Jesteśmy jak kot Schrödingera, jednocześnie żywi i martwi. <laughs> Dobra, to było, to było dziwne i to było bardzo głupie, to było chamskie wręcz. Dobra. I to dość yy, ciekawym stylem, bo kurde nietoperzami i to przez przypadek, przez głupotę właściwie, no bo nie zamierzałem tego zrobić. Samo się stało, a więc coś, jak samo się dzieje, no to trzeba po prostu iść z prądem i nie dać się złapać, pokonać. Co nie do no więc oczywiście zapraszam was do oglądania i zostawcie coś po sobie oczywiście, jeżeli chcecie, aby seria była kontynuowana i oczywiście, jeżeli wam się po prostu podoba, no, bo jeżeli wam się po prostu podoba, bo to są dla was dogrywaczki odcinki, pamiętajcie o tym. No więc tak, yy, Sandal Isles, nie wiem czy to... E, nie wiem, czy to będzie dodatkowo. You may notice this battle is marked replayed. Aha, replay battle might be fought over and over again. Normally they do not form part of the story. Instead they are very good ways to get items and experience your hero. For variety, re replayable battle are often tough on random maps. Dobra. To jest w sumie coś innego, więc po prostu nie będziemy się już tutaj bawić. Aha, dobra, bo tutaj nam się w ogóle dyplomacja ostatnio do grobaczki zmieniła. Eee... Chyba neutralne się stały wobec nas wysokie elfy, ale nie dam sobie mówić. W ogóle widzicie, że my mamy tylko dwóch wrogów, rycerzy i imperium, czyli ludzi. O dziwo barbarzyńcy są z nami w stosunku nastawionym przyjaznie. Wiecie co, na pewno nie ma sensu, żeby robić tych jakichś pobocznych map, bo one tak naprawdę są ee, bez sensu. Eee, po prostu wejdźmy sobie albo w Dragon's Maze, albo New Selentia. Czyli możemy iść na północ, albo na południe. I wiecie co mi się wydaje, że najlepiej będzie po prostu cofnąć się, cofnąć się. Jechać po prostu na południe, płynąć po prostu na południe do Nowej Selentii. Oczywiście jest to, że się tak wyrażę, yy, wyspa terytori- terytorium Ssrathi do Grabaczki, więc będziemy mieć tutaj do czynienia z nową rasą oczywiście. Przynajmniej w kampanii. No więc po prostu sobie tutaj Sail to New Selentia. No to lecimy sobie, dzień szósty tu mamy. O, dzień jedenasty! Czyli tutaj płynęliśmy pięć dni do Grabaczki. No i zobaczymy, co tutaj będziemy mieć. O! Mamy coś ciekawego, Lizard Hunt. Uuu, ciekawa nazwa.
Yy, Lizard Hunt sto pięćdziesiąt W, no powiem wam, że to już nieźle mamy tutaj, ale wcześniej było doświadczenie, a teraz mamy tutaj e, sto pięćdziesiąt crowns. W sumie nie wiem, jak to nawet przetłumaczyć, wam powiem. Oczywiście e, ciężki, trudny poziom. Mam nadzieję, że będzie już tak naprawdę trudny, a nie tylko trudny z nazwy, a potem się okaże, że bez problemu można się będzie, będzie tu dało tu rozbudować. No zobaczymy tak naprawdę, jak to będzie. E, description. The main Ssrathi resistance in that area, in this area in, is uh, centered around an old volcano. The, Empire, the Empire would be very grateful if you could quell this resistance once and for all. Dobra. Może mówię, jeszcze możemy grać tylko undeadami, ale ja sobie sprawdzę tylko i wyłącznie... Yy... No mam trzy poziomy trudności. No dobra, czyli ten hard to jest taki hard, hard, hardowaty, że się tak wyrażę. No dobra. Więc lecimy sobie, dobra, drogie robaczki, z tym koksem i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Ła. dwanaście tych, to wiecie co, ja zrobię to samo co wcześniej, czyli wezmę sobie cyk. cztery! Ideolo! Tutaj ideolo starczy. Eee,
I bring this place.
ja chyba, kurde, wiem, o co tu chodzi. Eee, R. Czekajcie, dam radę?
Flee this place.
Tak, dam radę. Dam radę. Dam radę, dam radę, dam radę. Nie wiem, skąd będą oni napierdzielali pierwsi. Pójdę sobie e, tymi cieniami do tej wieży i ona powinna sobie tutaj dać jakoś radę.
I have returned
E, szczerze mówiąc, że ja pamiętam to save game i sobie w sumie wyłączę to. Dobra, wyłączę sobie to, bo szczerze wam powiem, że najdłuższą metę to przeszkadza to kółeczko. Na początku się przydaje. Dobra, oni sobie zestrzelą spokojnie. Eee, najlepiej tą główną kwaterę sobie zróbmy gdzieś tutaj, tak żeby się dało przejść. Dobra.
Will be
Tutaj jak najbliżej się da. <gasps> No, napierdzielam już T-Rexy, ej!
I bring knowledge, bring power.
Rozwalimy go? Rozwal go!
Flee this place. I bring knowledge.
Dobra, wiej!
Hear me.
Wiej do wieży. Dobra, oni sobie tutaj poradzą. Dobra, widzicie? No wiej, wiej, co się dzieje, halo? Dobra, dadzą radę. Troszeczkę nas tutaj opóźnili, bo oni napierdzielają od samego początku. Ej, kurde, dawaj, zabij go.
An enemy hero has been destroyed.
No nie, no tak gra. <laughs> Drugi raz już mi się udało wygrać to.
I flee this place
Głupota! Głupota. Dla szlamów, dobra, sobie to wezmę, bo... Yy... No to jest głupota, to nie jest kurczę normalne. To już drugi raz się to zdarzyło. Od razu sobie walnimy dwójkę.
Dobra, te cienie w tej wieży zrobią wszystko. Tutaj, no powiem wam, to najlepiej dałoby radę. Wolna naprawa. No dobra, niech będzie, niech będzie już naprawa. Powiem wam, że będzie, będę tego żałował. To jest głupie, to, to, to jest poziom trudny, wam powiem. I on po prostu zamiast z automatu się cofać, kiedy ta ilość życia mu przekroczyła, tam nie wiem, połowę, czy nawet jedną trzecią, już powinno, powinien uciekać. On dalej bił i bił i bił i bił tą wieżę, dopóki nie zdechł. No i to jest takie e, głupie. E, albo coś zbagowane, albo coś niezbagowane. Tutaj dobra, te wieże sobie poradzą. Widzicie, e, wieże. Cienie sobie poradzą. Widzicie, mamy cienie dają plus dwa do szybkości dla wieży i dwadzieścia cztery do walki, no więc no... Co tutaj dużo mówić, jedna wielka masakra. Trzeba zbudować... Dało mi się troszeczkę w niepotrzebną walkę e, wkroić, chociaż no, byłem pewny, że on wygra mimo tego, bo ma te siedemdziesiąt trzy obrażeń. I to jeszcze...
Upon my works.
New buildings are available.
I to jeszcze na dodatek, kurde mole, ee, tych obuchowych, czyli teoretycznie lepszych. Dobra, bierzemy sobie tak. Eee, potrzebujemy zombiaki i to jak naj-, najprędzej. Potrzebujemy złota. No tu mamy te cholerne żywiaki ognia. Tu mamy te cholerne żywiaki ognia. Dobra, to sobie ten. Niech oni się robią od razu. Yy, niech oni robią od razu te zombiaki. To będzie potrzebne przede wszystkim. Zapełnić kopalnię. I trzeba będzie od razu dać gdzieś tutaj drugą, ale kurde, konkretnie gdzie ja to mogę zrobić, no.
Look upon my
Tak, żeby...
New armies are available.
Spróbuję to zrobić. Na szczęście zombiaki się robią dość szybko, bo mam pięć procent na sekundę. Czy tutaj będę mógł spoko... Aha, chyba nie będę mógł. No spróbujmy.
You call?
Dobra. Dobra, damy radę, damy radę, na szczęście się da.
New buildings are available.
Eee, tyk. Tutaj możemy zrobić sobie najpierw to i w sumie zróbmy sobie od razu e, tak, żeby się robili e, magiczny obrońca i tu tak samo magiczny obrońca, żeby mogły zbierać e, od razu ze szczątków wszystkie e, potrzebne towary. I co ja mam na drugim miejscu potrzebne? Kamień. Dobra, e, dobra, to niech idzie w złoto, to pójdzie w kamień. Zombiaki, super.
Look upon my
E, plus trzy do walki dla tych. Pytanie, w jakim to stylu będzie się naprawiać. Wiecie co wam powiem? Zróbmy sobie powolną naprawę. Przyda się i to jak najprędzej. E, potrzebuję zbudować sobie... No tutaj mamy sporo miejsca do budowy właśnie.
Nie wiem, jak to będzie teraz potem z...
Research complete.
No dobra, tutaj to zbuduję. Ta wieża sobie jakoś tutaj poradzi. Nie, nie widzę problemu, żeby ją na...
You need more gold.
Dlaczego nie mam zło... Aha. Aha, pewnie przez to, że... Przez to, że na wieżę zużyłem, ale dobra, wieża jest tutaj potrzebniejsza bardziej. sześćdziesiąt pięć. Aha, to zombiaki pewnie mi tutaj zajęły. To jest idealne miejsce, żeby zrobić właśnie to. Będzie większy zakątek, żeby po prostu dało się tędy przejść przez inne jednostki. Mam nadzieję, że tutaj nie zaczną mnie atakować Ssrathi, bo będzie troszeczkę gorzej.
New buildings are available.
Eee, przydałoby się zrobić przede wszystkim noc. Ale na razie po prostu sobie z tym nie poradzę. Eee, lecimy teraz tak. Eee, ty, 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 ty. sto trzydzieści. No musimy czekać, musimy czekać dla grobaczki. Tutaj nieumarli są pod tym względem dobrze. O, widzicie, ten żywiak. Kurde, powiem wam, że sto trzydzieści złota mi brakuje.
Research
Złota mi brakuje. Idź do tego złota.
I have returned from beyond.
To może od razu idź tu, ty idź tu, a ty idź tu. Ten gdzie idzie? Co jest?
I bring power.
Eee...
Flee this place.
Potrzebuję zbudować jak najszybciej, sto trzydzieści. Co oni tutaj odwalają? Aha, tu już nie pójdzie, dobra, tu już idzie do tego, tu już idzie do tego. sto trzydzieści potrzebuję zrobić jak najprędzej. Potrzebuję zbudować e, cmentarz, e, znaczy nagrobek, przepraszam.
From
I już by wypadało zrobić ich
fear me.
nawet więcej niż potrzeba. No złoto tutaj troszeczkę, no nie cierpię na jakby jego dostatek, no więc trzeba sobie zbudować troszeczkę szkieleciorów. Raz, dwa. I to z nagrobków od razu. Eee, dam oczywiście magiczny obrońca, żeby w razie co było, chociaż jeżeli ich transformujemy, to i tak potem wraca do automatycznego ustawienia, czyli obrońcy chyba. No te cholerne żywiaki potrafią napsuć krwi. W jakiś tam sposób trzeba się zająć. No co jest z tym? Aha, bo ja biorę wieżę. Ja biorę wieżę. I wam powiem, że... Dobra, mm, gdzieś mogę zbudować... O, powiem wam, że spoko. Nawet tutaj mogę to zrobić.
Research complete.
Tutaj chodź, tutaj chodź, drogi panie, zbudujemy sobie to. Eee... Tu i spoko. Czemu nie można iść? Serio? Jezus, yy, tutaj się zablokował niestety. Tylko nie wiem, czy teraz właśnie tu. Dobra, niech się zrobi.
Niech się zrobi, jakoś sobie tutaj poradzimy. Jak to tu wygląda ze złotem? osiem mamy, tutaj mamy cztery i tutaj mamy cztery. No czyli to jest mniej więcej w porównywalnym, yy, w porównywalnych ilościach do grabaczki. Tu, tu, tu. Widzę, że na razie nie ma jakiegoś takiego, wiecie, nacisku, że musimy coś szybko mieć i łatwo. Eee, wiecie co, ja sobie zapiszę? I sobie troszeczkę... Ile on ma szybkości? trzynaście. <gasps> A to był ten typ, bo on nam przejął to! Teraz ja wam powiem, że nie wiem, czy dam radę w jakiś tam sposób. Czy tu kopalni nie ma? Przede wszystkim, czy, czy nie ma w tym miejscu kopalni? Nie, dobra. Tutaj na spokojnie możemy sobie stanąć w tym miejscu i sobie to przejąć. I nic nam nie będzie grozić z tego tytułu. Dobra. Mm. Idź tutaj od razu. Halo, dobra. Dobra, osiem. E, typ... Dobra, zróbmy sobie tego rajta jednego i zniszczmy tą oskę. Czekajcie, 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 bo tego już jest za dużo. Eee, osiem. Dobra, ty idź tu, to ty od razu pójdziesz tu. Dobra. osiem, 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 osiem. To teraz czekajcie, czekajcie, dobra. Chociaż nie, dobra. Eee, osiem, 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 to ty pójdziesz tu. A ty pójdziesz tu. O, tu jest ten cholerny żywiołak, trzeba wiać. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie.
Research complete.
Idźcie, idźcie, idźcie. Idźcie. Dobra, muszę to uważać, to bardzo. No dobra, powiem wam, że jest głupszy, e, głupszy ten żywiołak ognia niż mi się zdawało. E, ja bym musiał troszeczkę tutaj podejść e, właśnie naszym kochanym nieumarłym. E, po, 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 troszeczkę by się przydał surowców, dobra. E, magiczny e, strażnik. W razie co, chodźcie za nim, żeby go bronić. Wow, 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 chodźcie tu, chodźcie tu. Co wy robicie? Oni już napierdzielają. Ty się trzymaj z dala od nich.
Your troops are under Complete.
Czekajcie. Pauza trzy, trzy. Potrzebuję więcej szkieletów, bo... E, dobra, mamy od razu to. To nie sobie robimy e, plus dziesięć do... Tak, do zbroi i do obrażeń, to jest głupie. E, znaczy nie! Plus do obrażeń samych, Boże, ale jestem głupi też. Czekajcie, trzeba tutaj troszeczkę opanować sytuację bardziej. Trzeba więcej zrobić tych. Nie mam złota, nie mam ciulowego złota.
Your buildings are under attack.
E, czekajcie, cofajcie się! Cofajcie się! Cofajcie się. Cofajcie się, cofajcie się, cofajcie się pod wieżę. Kurde, ale ja mam szczęście. Cofajcie się. Cofajcie się, Chryste!
Your buildings are under attack.
Look upon my works.
Your troops are under attack.
Trzeba zabić tych. Kurde, oni teraz biorą się od tyłka strony za mnie. Szajse, ja muszę pilnować bohatera.
Am the Lord of Death.
Your base is under siege.
Muszę ich tutaj postawić. Oni są chyba odporni na... E, odporność na... Aha. Ej, kurde, coś tutaj ciężko, coś tutaj ciężko. Dawać. Dobra, nie ma jakiegoś większego problemu, bo oni walą zimnem też, nie? To, co mam tu... Trzy... Potrzebuję przynajmniej, kurde, jednego bohatera.
I
Oh, shit! Ja wam powiem, trzeba tu...
I have returned from beyond.
Kurde.
Flee this place.
Kurde, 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 kurde. Ciężko mi jest mi cokolwiek komentować, no bo... Dobra, jest osiem. Róbcie szkielety, róbcie szkielety, walić ich wszystkich, róbcie szkielety. Niech oni tutaj staną, niech oni sobie tutaj stają. E, wy tak samo, róbcie sobie szkielety.
Your troops are under attack.
I niech oni sobie też tutaj stają. Potrzebuję paru tych, żeby tu stali. No! Tak czułem, że kurde tak może się zdać. Cholera.
Dobra. Dobra, no róbcie, róbcie z nim co chcecie. Najważniejsze, że mamy te plus dziesięć do obrażeń. E, tutaj zostawmy trochę tych. Tutaj zostawmy trochę tych. Kurde, ale ja mam szczęście do tego. Dobra, e, driftujcie, driftujcie. Cholerny żółw, spierdzielaj, ty ciulu. Na szczęście to nie jest mój żółwik, bo on mi zniszczy tą kopalnię, kurde. Nie no, ja muszę trzymać ich, ich tutaj trzymać, no bo oni mi, kurde, wybiją wszystko to. Potrzebuję tutaj też paru cieni. Muszę trzymać ich tu, trzymać ich tu, dobra, samymi cieniami jakoś to ogarnę. E, mam w ogóle tutaj w tym momencie limit. Tutaj, dobra, ten żółwiak tutaj nie podejdzie. Tutaj, co podejdzie, to zginie od razu. Wiadomo, że są wieże zapełnione, jeszcze cieniami dodatkowo. Tutaj też już nic nie po- powinno dojść. E, wszystko cieniami, wszystko cieniami. O, super, mamy pięknie cholerny mitryl już. Co prawda, troszeczkę się tutaj zabunkrowałem. Cyk, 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 ale trzeba coś już powoli robić. Tutaj w ogóle nic się nie robi, o dziwo. Eee, głupie. Eee, defender, jeszcze raz defender, jest defender i magiczny defender.
Your troops are under attack.
Co jest? Co się dzieje? Tak. Eee, tutaj jest cio, defender, jest defender i tu defender, jest defender, dobra. Eee, to się to zrobi, to się to zrobi, to się to zrobi. Eee, mamy zombiaki, trzeba ich wykorzystywać do budowy. Eee, potrzeba coraz więcej. Najlepiej wieżę. No nie mam złota. Nie mam złota. Tu, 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 tu. Ten tutaj stoi. Ja powiem wam, że to jest troszkę ryzyko. Ja w sumie zrobię coś takiego, że wywalę tego jednego cienia i dam tutaj naszego bohatera. Teraz tak, trzeba zbudować coś. No kurde, mogę zbudować. Albo tu, albo tu.
Your troops are under attack.
Teoretycznie lepiej tu będzie. Mhm. Niech tu zbuduję jedną. My za ten czas sobie przy okazji weźmię te zwłoki i zrobię z nich troszeczkę surowców. Eee, cyk, dobra, jeden niech buduje tu. Trzeba wziąć się zabudowanie totalne, bo eee, no są bardzo powolni, są bardzo powolni te zombiaki. Bardzo powolne. Powolne, powolni, nie wiem, w sumie jakby się powinno e, odmieniać słowo zombiak, zombiaki. Powolni, powolne, czy to są osoby, czy to już są...
Your troops are under attack.
No tutaj nie mogę, bo ich tutaj zamknę. Oh shit! Czy roz... No nie mówcie, że oni rozwalą to.
A, dobra. Dobra, ciul wieje. Ciul wieje. Ciul wieje. Dobra, chodźcie tu, chodźcie tu panowie, chodźcie tu panowie, chodźcie tu panowie. Nawet się nie... W razie co, mamy szkielety, zróbmy z nich po prostu... Ee,
Your troops are under attack.
mięso armatnie tak zwane. Oni sobie tu poradzą, trzeba po prostu dać im chwilę wolności. Eee, dawaj, rób szkieleciory. Następny. No tutaj nie ma zbytnio miejsca, oni mają właśnie nieumarli te budynki w ciul duże.
You have too many men.
Dobra, muszą tutaj budować, no bo nie ma innego wyjścia tak naprawdę. Eee, muszą tutaj budować. Czy potrze- potrzebuję trzeci poziom? Nie mam złota. Nie mam złota. Tutaj ta wieża jest bardzo ważna. Eee, to wszystko tutaj jest, co powinno być. Ile to ma? osiem, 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 osiem. Dobra, e, tutaj to mamy też osiem, ale trzeba to naprawić. Jak najszybciej. To są groszowe sprawy, ale trzeba to naprawić. E, ty, panie, zrób tutaj jeden cmentarz. Dobra, tu już będziemy mieć taką w miarę obronę ogarniętą. Eee, wszystko magiczny obrońca. Wszystko magiczny obrońca. I tutaj też by się przydał. O, mamy kolejnego zombiaka. Super. E, od razu jedziemy z tym koksem i budujemy kolejne cmentarze. Cyk, żeby był odstęp od, między jednym a drugim. Eee, mamy na razie sporo kryształu. Co prawda w tym momencie troszeczkę mniej, ale i tak mamy same cienie ogarnięte i teraz będzie tylko i wyłącznie łatwiej, lepiej, szybciej. Eee, dobra. Dobra, robimy tą trzecią szybko jak najbardziej. Dobra, ten mitryl jest najważniejszy, tą trzecią robimy teraz. Super. Dobrze, że zrobiłem ten odstęp. Specjalnie go robiłem, żeby czasami mi tutaj panowie nie utknęli. O!
You have too many men. Your troops are under attack.
Dobra. Widzicie, jak to działa? O, widzicie, oni zbierają z automatu. Tutaj w lewym będzie chciał... Halo? Jest, dziewiętnaście tego. No dobra, chodź szybko tutaj i ogarnij to. E, ty za to weźmiesz sobie to. Też jedno pole odstępu, żeby na spokojnie... Dobra, mamy tutaj złoto. E, cyk, cyk, cyk. Dawać, robić tutaj cyk. Robić tutaj cyk. W sumie ty byś mógł zrobić troszeczkę mm, tych. Gdzie jest bohater? E, where are you? O, ja widzę, że panowie Ssrathi tutaj sobie troszeczkę poczynają.
Buildings are available.
Gdzie jest cień? Jakiś cień, e, ten jeden cień by się tu przydał, dobra.
Death bring power.
Flee this place. Flee this place.
Dobra, szybko.
Flee this place.
Dawaj, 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 dawaj.
Look upon me, look upon me and
Podstawa. Muszę troszeczkę go tutaj yy, poprowadzić.
Fear me.
Yy, to było R? Tak, to było R.
You have too many men.
Flee this place.
Dobra, przejmuj to, przejmie te dwie. W razie co, one niech będą obok niego. Na wszelki wypadek. Halo, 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 halo. Idźcie tu.
Your troops are under attack.
Eee, pek, co ja tutaj mam? Eee, weźmy sobie to. Aha, umiejętność wampiryzmu dla nietoperzy.
An enemy hero has been destroyed.
Gdzie? <gasps> Super! Ale stójcie, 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 stójcie panu.
Look upon my
Kurde, szkoda, że mm, nie pomyślałem i nie przejąłem od razu tej, też tego kryształu.
knowledge.
Wy sobie stańcie tu, na spokojnie pilnujcie mi bohatera. Eee, dobra. Dobra, tutaj nikogo nie potrzeba. Tutaj ich dajmy. Na spokojnie. Cyk, cyk, cyk. Dobra, trzeba ich więcej, trzeba ich więcej, trzeba ich więcej.
Your troops are under attack.
E, tu jest wszystko zapełnione, potrzebuję sobie zapełnić.
My works.
Potrzebuję sobie zapełnić, tutaj weźmy... Wow, co oni tacy tani się zrobili? Dobra, weźmy sobie, zrobimy, zróbmy tutaj kawalerię w środku. Raz, dwa i trzy. Tutaj też może być kawaleria, dobra. Trzy kawalerie będą jak z bicia, z bicza strzelił. E, niech oni sobie tutaj wychodzą gdzieś e, tutaj.
Research complete.
Raz, dwa, trzy. I niech się w jedną kupę zbierają.
I bring knowledge. I have returned from beyond.
Dobra, panowie.
I bring
Halo, halo, aha, bo nie mam tego. Mm. Dobra, ale przez przypadek dałem tego. Yy... Powinien sobie poradzić. I bez problemu.
Your troops are under attack.
Tutaj są te głupie żywioła. Ja w ogóle tu mam jeszcze te cholerne zombie. Idźcie tu wszyscy. Idźcie tu wszyscy, bo to jest bez sensu. Eee, dobra. Dobra, dogrywaczki. Pyk. Zróbmy sobie ze szkieletów kolejne. No w sumie mogą być i kolejne te, a dogrywaczki w tym momencie sobie oczywiście grę zapiszemy i dogrywaczki, cóż mogę powiedzieć, mam nadzieję, że ten odcinek dogrywaczki z Warlords Battlecry trzy wam się podobał. Oczywiście zapraszam do kolejnych odcineczków dogrywaczki z tej serii. No i cóż mogę powiedzieć, ja byłem Rennegat, mam nadzieję, że wam się podobało, do zobaczenia i cześć, pa pa!